Cześć! Chcemy przedstawić Wam nowość od marki Launch, miernik bieżnika opon z dokładnością do zero przecinek jeden milimetra i z możliwością generowania raportów. Miernik jest zapakowany w praktyczne etui. W skład tego zestawu wchodzi ładowarka, a także płytka kalibracyjna. Miernik ma możliwość pomiaru od czterech do sześciu opon. Pomiaru dokonujemy poprzez przyłożenie miernika do środkowej części opony i uzyskujemy wynik, który jest uśrednioną wartością z pomiaru czterech stref opony. Mamy wykonany pomiar czterech opon. Uzyskujemy wyniki każdej z nich z podziałem na cztery strefy. Na drugiej zakładce mamy analizę zużycia z oceną stanu opony i na końcu możemy pobrać raport. Jeżeli posiadalibyśmy urządzenie diagnostyczne marki Autel, to możemy je sparować z miernikiem. Znajduje się ono w zakładce Toolbox. Aby mieć pewność, że wykonywane pomiary są precyzyjne, należy regularnie wykonywać kalibrację. Jest ona bardzo prosta, ponieważ wybieramy w ustawieniach kalibracja, następnie przykładamy urządzenie do metalowej płytki, która jest w zestawie, klikamy pomiar i kalibracja wykonuje się automatycznie.